No myślę, że to jest trochę połączenie no, i, i pasji, i, i pracy. A kocham to, co robię. Jeżeli miałbym wrócić gdzieś do dzieciństwa i jeszcze jakąś ścieżkę ponownie wybrać, na pewno bym poszedł tą samą drogą. I, i cieszę się, bo po prostu no, obecnie siatkówka jest praktycznie no, całym moim życiem, bo, bo na, na nic innego prawie nie ma czasu. Ten sezon nie mieliśmy za bardzo udany i, i troszeczkę tych dni wolnych a teraz dostaliśmy, zanim rozpocznie się zgrupowanie kadry, ale no, no na pewno mamy mało wolnego i, i dużo wyrzeczeń i poświęceń to, to kosztuje, ale warto. Mogę nawet podać na przykładzie poprzedniego sezonu, gdzie graliśmy do końca. Skończyliśmy chyba, skończyliśmy, to była sobota, a we wtorek już musieliśmy być w Warszawie na badaniach. I, i także to były ile? Dwa dni, <laughs> dwa, dwa pełne dni między sezonem klubowym a reprezentacyjnym. A potem na szczęście no gdzieś tam Vital chyba jako pierwszy trener naprawdę a bardzo, bardzo sporo tego wolnego i dba o to, żeby zawodnicy po prostu odpoczęli i fizycznie, i mentalnie. I, i chyba tam zdarzyło się, że prawie niecałe trzy tygodnie było wolnego w trakcie sezonu reprezentacyjnego. A no nie przez cały okres oczywiście tylko leniuchowałem, ale, ale a jak jesteśmy na wakacjach, myślę, że tak nawet większość chłopaków, jak, jak gdzieś lecimy, to tam po prostu lecimy totalnie odpocząć i nic nie robić. Na pewno jest, może jestem troszeczkę bardziej rozpoznawalny, może to dzięki tej fryzurze, <laughs> nie wiem do końca, ale, ale może troszeczkę, ale na pewno nie chciałbym, żeby cokolwiek się zmieniało, bo to, że zdobyliśmy Mistrzostwo Świata, super, nikt nam tego już nie zabierze, ale życie toczy się dalej i, i chciałbym, żeby się toczyło tak jak przed, wcześniej. Oczywiście, że są winni, no to, to, to były dziewczyny, żony zawodników i, i obiecały mi, zanim przystąpiły do, do, do robienia tej fryzury, że będzie dobrze i, <laughs> i to chyba pojęcie względne. W tego typu akcjach, że tak powiem, o to chodzi, żeby po prostu rozbawić ludzi, rozśmieszyć i, i po prostu pozytywnie na to patrzeć. Oczywiście oglądałem ten, <laughs> ten filmik nie raz i nie dwa, na naszej grupie tam gdzieś kadrowej też to <laughs> ten filmik krążył. No i zawsze jak na niego spojrzę, to, to dalej się śmieję, ale, ale wtedy sobie nie zdawałem sprawy, że <laughs> za moimi plecami tak, tak właśnie się to odbywa. Nasza ta grupa kadrowa, a naprawdę pomysłów nam nie brakuje. Jak siedzimy parę miesięcy razem, no to, to wpadamy oczywiście na coraz ciekawsze te pomysły, ale, <laughs> ale no z tą fryzurą troszeczkę może i przesadzono było to świętowanie, ale Pozytywnie każdy to odebrał, a było co świętować, dlatego dobrze, że każdy przynajmniej się uśmiechnął, jak, jak, jak mnie zobaczył. Tam się narodziła naprawdę podczas tego turnieju. A zawsze byliśmy super drużyną, a tam po prostu stało się coś specjalnego, coś, co nam pozwoliło po prostu przenieść góry i, i byliśmy tak scementowani, tak... E, no tego się nie da opisać do końca, co, co się czuje, ale na pewno czuliśmy się mocni przez to, że byliśmy wszyscy razem. Początki <laughs> były ciężkie, to trzeba przyznać, bo każdy widział na początku, jak on szalał przy tej linii, te sparingi z Kanadą i, i na pewno wiele jego zachowań nie tylko mnie zaskoczyło, tylko wielu chłopaków, ale, ale no z czasem jakby ja i reszta chłopaków w, widzieliśmy jakby sens ten, tego jego zachowania, co, co on chce tym uzyskać a, i jak, jak, on, jak to wpływa na grupę. I te metody no, na pewno są niekonwencjonalne, jest nietuzinkowy, i, ale przede wszystkim skuteczny i potrafił e, też stworzyć taką drużynę, jaką, jaką byliśmy. Bardzo, bardzo jestem niezadowolony z tego szóstego miejsca w Bełchatowie, a z reprezentacją też przez dwa trzy lata praktycznie nic nie wygraliśmy i zawsze było to rozczarowanie na końcu. A ja staram się po prostu wyjechać gdzieś do rodziny, na wieś i, i po prostu zapomnieć o tym i odciąć się całkowicie od siatkówki. Jak mamy te parę dni między jednym sezonem a drugim, to, to po prostu no, w ten sposób gdzieś tam wyładować swoją frustrację i, i wyczyścić głowę.